Cześć, z tej strony Ola z Treningu dla Kobiet. Dzisiejszy trening to zestaw ćwiczeń dla kobiet bardzo początkujących, który trwa tylko piętnaście minut. Do treningu nie potrzebujesz żadnego sprzętu. Pierwsza rzecz, od której zaczniemy, to napięty brzuch podczas treningu. Jeżeli dotychczas napięcie brzucha kojarzysz z wciągnięciem brzucha, to musimy to od razu tutaj wyjaśnić. Zacznij od rozluźnienia brzucha maksymalnie na wydechu. Połóż sobie dłoń w okolicach pępka, a następnie delikatnie przyciągnij na około trzydzieści procent pępek w stronę kręgosłupa do siebie. To jest napięty brzuch. Przejdziemy już teraz do rozgrzewki całego ciała, a Ty podczas treningu staraj się pamiętać o napiętym brzuchu. Stań swobodnie, krążenie ramion do tyłu i pamiętamy o lekko napiętym brzuchu. Swobodny oddech, wdech, wydech. Stopy na szerokość bioder, dłonie na biodra i krążenia w jedną stronę. Zwróć uwagę, żeby w miarę możliwości głowa została w miejscu, a biodra robią krążenia wokół tułowia. Druga strona. Zostaw dłonie na biodrach. Przechodzimy do wysokiego marszu. Raz jedna, raz druga noga. Unoś nogi tak wysoko, jak jesteś w stanie. Jeżeli przeszkadza Ci brzuch, możesz wykonywać delikatnie tutaj do skosu, jak będzie Ci wygodniej. Postaraj się utrzymać proste plecy. Swobodny wdech, wydech. Przypominam o napiętym brzuchu. Przechodzimy do marszu i ramiona bokiem idą w górę i w dół.
Jeżeli podczas ćwiczeń poczujesz, że Twój puls jest bardzo wysoki, śmiało wciśnij pauzę, odczekaj minutę i wróć do treningu. To jest normalne, jeżeli jesteś osobą początkującą, Twoja kondycja jest bardzo niska i Twój puls może bardzo szybko wchodzić na wysoki poziom. Ręce na biodra i teraz podnosimy nogę do boku raz jedną, raz drugą, raz drugą. Zwróć uwagę, że to nie jest wysoki wznos, staramy się tułów zostawić w pionie, a tylko noga idzie do boku, raz jedna, raz druga. Staraj się ćwiczyć w swoim tempie, nie sugeruj się tempem ćwiczeń, którym ja ćwiczę. Możesz wolniej, możesz szybciej, ale pamiętaj o napiętym brzuchu. Wracamy do marszu, boks przed sobą, tak żeby łokieć prostował się do końca. Cały czas boksujemy wysoko ramiona, staraj się nie opuszczać ramion, tylko przed sobą. Przypominam o napiętym brzuchu. Swobodny wdech, wydech. Dłonie na biodra i teraz raz jedna noga do pośladka, raz druga. Przyciągnij na tyle, ile jesteś w stanie. Im wyżej, tym lepiej, ale jest opcja, że nie uda Ci się tak wysoko, więc na tyle, ile jesteś w stanie. Napięty brzuch. Wyprostuj plecy, spójrz przed siebie. Stań na szerokość bioder, wyciągnij proste ramiona przed sobą i ściągamy łopatki do tyłu. Mocno do tyłu. Postaraj się utrzymać łokieć wysoko.
Powinnaś tutaj poczuć mięśnie grzbietu, tak jakbyś chciała łopatką dać możliwość się zbliżenia. Opuść barki w dół, żeby nie napinać mięśni szyi. Jeszcze chwilę wytrzymaj. Świetnie. I wracamy do pierwszego ćwiczenia. Ramiona, dłonie na biodra i wracamy do wysokiego marszu. Pamiętaj, żeby ćwiczyć w swoim tempie. Z treningu na trening będzie coraz łatwiej. Przechodzimy do marszu. Wznos ramion bokiem w górę i w dół. Pamiętaj, żeby podczas treningu swobodnie oddychać oraz o napiętym delikatnie brzuchu. O tym brzuchu przypominam tak często z racji tego, że często jeżeli brzuch jest rozluźniony, to może po treningu nas boleć odcinek lędźwiowy. Także warto pamiętać stopniowo o napinaniu brzucha. Im częściej będę Ci tutaj przypominać, tym jest większa szansa, że wejdzie Ci to w nawyk. Dłonie na biodra i raz jedna, raz druga noga do boku. Wracamy do marszu i przed sobą boks. Pełny wyprost stawu łokciowego. Wdech, wydech, napnij brzuch.
Dłonie na biodra, stopa do pośladka, raz jedna, raz druga. Wstajemy, proste ramiona przed sobą, kolana mogą być delikatnie ugięte i przyciągamy mocno do tyłu. Tak jakbyś chciała wysłać łokieć jak najdalej w tył. Zwróć uwagę, że kiedy łokcie wysyłasz w przód, nie może być takiego ruchu, że wysyłasz szyję. Kiedy łokcie wysyłasz w tył, szyja nie może iść w przód. Postaraj się ją utrzymać. Spójrz, spójrz przed siebie. Jeszcze kilka sekund, wytrzymaj do końca. Świetnie. Chwila przerwy i wracamy do marszu wysokiego. Dłonie na biodra, ostatnia seria już. I ruszamy do góry kolano. Przechodzimy do marszu i ramiona bokiem w górę i w dół.
Dłonie na biodra i wznos nogi do boku. Raz jedna, raz druga. Zwróć uwagę, żeby tułów został w pionie, nie pochylamy się do boku. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Napięty brzuch w ogóle też ułatwia utrzymanie równowagi, a w tym ćwiczeniu to też ważne. Wracamy do marszu i boks przed sobą. Dłonie na biodra, stopa do pośladka. Raz jedna, raz druga noga w tył. Stań na szerokość bioder, kolana lekko ugięte. Ostatni raz już ćwiczenie ściągania do tyłu. Równocześnie obie, oba łokcie wyślij do tyłu jak najdalej. Zwróć uwagę, żeby nie wysuwać szyi do przodu. Cały czas patrzymy przed siebie. Już niecałe dziesięć sekund. Wytrzymaj jeszcze do końca. Świetnie. Usiądź się, usiądź sobie, usiądź sobie w siadzie rozkrocznym. Kolana muszą być proste. Zrób taki rozkrok, jaki jesteś w stanie. Dłonie daj za pośladkami i postaraj się wyprostować plecy. W tej pozycji sobie posiedzimy. Powinnaś poczuć rozciąganie mięśni wewnętrznej części uda. Jeżeli jesteś w stanie, możesz delikatnie wychylić się do przodu, tak żeby poczuć jeszcze większe rozciąganie. W tej pozycji wykonamy teraz długi wdech i bardzo długi wydech.
Gratuluję! Udało Ci się wykonać cały trening. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z regularną aktywnością, to zapraszam Cię serdecznie do mojego specjalnego programu treningowego dla kobiet początkujących z większą masą ciała. W tym programie pomogę Ci krok po kroku wdrożyć regularną aktywność i osiągnąć cel. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia na kolejnym treningu.